Yeah, yeah. Thank you. Wow, man, this is, this is real, very exciting for us, you know. We're very humble tonight. We've come a long way, you know, from being so hated, even in the industry. Believe in what you're doing. Nobody can stop you. You can only stop yourself, and that's what got us here, and I'm very grateful and humble tonight.
Check, check,
I'd like to thank
To nie dla każdego,
Doris, Hosey Jackson, my brother, make everything normal for me.
Mam po, mam kąt, Czy waza, wam nie powiem, powie to droga przebyta gdzieś.
Korę, trole, mimo że czasem to znika gdzieś. To zwykła treść i pokora taka mi podała atak na plan.
Hej, bo pora pokazać ten towar jak blackout, byś poczuł z nami ten high.
Uuu, to dla chłopaka, co zobaczy plakat i poszuka emki, tam co takie dźwięki ma, powiedz im gira.
To klimat konkretny gra, bo nam niepotrzebny szpan, ja
Ja wiem to, wiem to, wiem to, każdy serce odda tu dźwiękom, wiem to, każdy bez pokory by tu zmięknął, wiem to, lecę po swoje na pewno, wiem. Mówię, to robią mnie skan. Siery, jeden i drugi se biorą na szlugi i długi spadają na bar. Nie jestem głupi, mnie boli jedynie jak czasem dopada mnie brak weny. To pragniemy, nie zaśniemy na bank, na bank, na bank.
Hej, chcą mówić, co to pokora mi, a sami zadufani w sobie tak bardzo, że jak patrzą w lustro, mnie nie przekonasz, sny. To wasza fobia, czyli hipnofobia. My rymy rzucamy tu co dnia, byś po zwrotkach nas poznał. Czy idzie to dalej, chyba już nie wątpisz. Co, bo jesteśmy stale tu, mimo że wcale nikt nie był w stanie tak sądzić dziś. Słysząc nagranie, ty widzisz staranie, niechęć, by na kimś zarobić. Czy się wywyższanie to nie jest mym planie, ja wolę patrzeć pod nogi, ziom.
Wszystko zmienia się nagle, gdy widzę, co dzieje się wokół. W ogóle z mojego tropu mnie to nie spycha, gdy wokół pycha, nie gubię kroku. Hej, wszystko rośnie jak w opór. Oki teraz nie stopuj, tylko to gram. Smutku nie kręci mnie.
Jak nie wiesz, co pchasz.
Ziomy nagrywki chcą, mi się chce spać. Nic nie kumają, bo nic nie gadam. Nie widzę celu, wokół czuję strach. Nie chcę odzywać się ani przerywać, to pokora będzie jeszcze ten czas, żeby skminić to wstać.
Ja byłbym w błędzie, gdybym uważał, że hip-hop spadł dziś. Ale nie wierzę w to, jak widzę na co dziś podatni. Ja na cypherze rzucam rymy albo w nowe jeże. Dzieciakom pchają syf pod gwiazdki.
Ja reprezentuję tych, co mają własny w tym pomysł i
Pokorę, bo są głusi krzyk młody. I wiesz, że priorytetem nie jest tutaj zysk. Pomyśl, kim naprawdę jesteś ty, zanim mi coś wypomnisz.
You don't make it to the hall by yourself.
D J Blacky Selecta, let's go!
To klimat konkretny, gra, konkretny, gra, konkretny.
Ja reprezentuję tych, Co mają własny w tym pomysł.